To, co będziecie słyszeć od babt, to będą same urywki tego, co ona mówiła, więc już żegnacie się. No ale już trzeci odcinek, trzy odcinki, dobra, dobra, ich będę pilnował, dobra. Więc to trzeci, więc możemy, nie wiem, co zrobić. Wszyscy się pytają, gdzie jest Dopy. Ty, dob Dopy zniknął gdzieś. Zobaczmy. Zobaczmy. Niechcący jest skikowałem bab i dobra. O mordę. Skikowałem dobra. O nie. No to chyba kik nie, nie, nie wejdzie, dobra, ja będę musiał, bo jego nowy login tu jest. Kika mu dam. Boże, jak ja głupio. Kika daj mi przyjacielowi, dobra, bo ja tam tak przerzucałem i tam jakoś się ułożyło, że dopy był blisko, to nie dobra. Co mnie, co mnie wyrzuciłeś napisać? Coś ja ci zrobiłem? Sorry. Sorry. No, urywki, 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 urywki. Co, sorry, dobra, link wysłałem. Dobra, pa widzowie, bo już trzecia wybija, pa!